Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie dość krótki i dość specjalny. Mam nadzieję, że po raz pierwszy zobaczycie mojego face'a gdzieś tam w dolnym narożniczku. Muszę się teraz kontrolować, co ja tu robię. I przy okazji jak wyglądam. Słuchajcie, ten odcinek jest odcinkiem poradnikowym, pierwszym z odcinków poradnikowych. Któryś z Was, konkretnie użytkownik VNCMeds, przepraszam stary, że nie potrafię tego przeczytać, zresztą słychać, że jeszcze głos mam zaspany. Użytkownik ten pytał, jak udało mi się pomalować skrzydła w ten sposób, że są całe pokryte farbą. Zdaje mi się, że o tym mówiłem w którymś z odcinków, ale one są dość długie, więc po prostu wam pokażę na przykładzie jak to się robi. Generalnie bez konta premium, jak kiedyś mówiłem, mamy dostęp tylko do tych dwóch slotów na naklejki. Z kontem premium mamy dostęp do czterech. Ja chyba jeszcze mam trochę tego mojego premiuma. Coś pomyliłem? Nie. Ok. Wybieramy sobie decal slot 1, Axis i jeżeli chcemy akurat mieć czerwone skrzydełko, tak jak ja to zrobiłem, to bierzemy sobie tą tarczę. I teraz tak, sterowanie. Przybliżamy, oddalamy oczywiście scrollem. Jeśli przytrzymamy Alt i ruszymy scrollem, to nasz obrazek będzie się przesuwał. Jeśli przytrzymamy Shift i będziemy robili scrollem, to będziemy go pomniejszać albo powiększać. A obracanie dookoła samolotu jest dość proste, chociaż też trochę mi zajęło, zanim na to wpadłem. Trzeba nacisnąć prawy przycisk myszy. Więc prawym przyciskiem się obracamy, możemy nawet trochę spróbować jakoś pod ten samolot zajrzeć. Jeden z kolegów sobie tam niemiecki krzyż malował, taki jakby był jego znak rozpoznawczy. No moim stały się już czerwone skrzydła. I czerwone skrzydła robimy po prostu w ten sposób. Ciach. Ja zawsze patrzę tutaj przez kabinę, bo to skrzydło wchodzi do kabiny. To skrzydło, wybaczcie, wcześniej jest. Ta naklejka wchodzi do kabiny. Ustawiamy jakoś tak. O, tu sobie jeszcze pokryję te takie dziwne wloty powietrza przy silniku. Będzie fajnie wyglądało przy okazji. Ok, mam pierwsze skrzydło pomalowane. Nie special. Axis. Axis i o, proszę, czerwona tarcza. Obracamy. Powiększamy.
O, ja się jeszcze staram dodatkowo, żeby te takie zadrapania, pościerany lakier jakby, pościerana farba, żeby to było jakoś tak dopasowane do siebie. No tu mi trochę nie wyszło, no ale trudno. Okej, mamy skrzydełka pomalowane. Ponieważ ja mam jeszcze konto premium, prawdopodobnie. The fuck? Nie mam konta premium. Skończyło mi się. No. To gdybyśmy mieli konto premium, to moglibyśmy sobie jeszcze gdzieś ponakładać. Wiecie co? Ja sprawdzę, czy na tych bombowcach mi zostało. No, the fuck? Aha. Ja myślałem, słuchajcie, że to jest na tej zasadzie, że jeśli pomaluję sobie samolot, mając konto premium, to potem, kiedy ono mi się skończy, to nie będę mógł już pomalować go od nowa, ale naklejki zostaną. A tu się okazuje, że generalnie wcale tak fajnie to nie wygląda i wszystkie naklejki poza tymi z dwóch pierwszych slotów mi zniknęły. Jestem załamany. Moje naklejki poszły się rąbać. Dobra, zdejmę te słuchawki, bo na razie i tak nie strzelam. A zdaje się, że moje włosy i tak świrują pod nimi. Wybaczcie, że tak trochę chaotycznie i krótko dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie będzie odcinek. Nawet gdybym miał w nocy nagrywać i narazić się na śmierć, to postaram się nagrać coś jeszcze dzisiaj. Aczkolwiek teraz naprawdę muszę lecieć, bo załatwianie wszelkich spraw we wszelkich urzędach naprawdę sporo czasu zajmuje. Także wybaczcie, ale tyle na dzisiaj. No, tyle na teraz. Mam nadzieję, że poradnik malowania Wam pomógł, pomoże, przyda się. I to tyle. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.